Sebastian Górny, witam, a w studiu goszczę pana Łukasza Mejzę, radnego Sejmiku Województwa Lubuskiego z bezpartyjnych samorządowców i kandydata do Sejmu z listy PSL Koalicja Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Proszę powiedzieć, jak to się stało, że, jak to nazwa mówi, bezpartyjny samorządowiec znalazł się na liście, jakby nie patrzeć, partii.
Cały czas jestem bezpartyjnym samorządowcem, jestem szefem klubu radnych bezpartyjni w Sejmiku Województwa Lubuskiego. Wraz z naszym liderem, prezydentem Januszem Kubickim, podpisaliśmy porozumienie z PSL-em i na podstawie tego porozumienia PSL po prostu oddał nam 24 miejsce. Także jestem tam na gościnnych występach, no ale walczymy bardzo intensywnie o to, aby ten mandat właśnie przypadł bezpartyjnym, czyli żeby Lubuszanie po prostu zagłosowali na to 24 miejsce.
A proszę powiedzieć, dlaczego właśnie z PSL-em? Można by było, nie wiem, Koalicja Obywatelska, jest być może Prawo i Sprawiedliwość.
Panie redaktorze, dla nas najważniejsze jest województwo lubuskie i dobro Lubuszan, bo my reprezentujemy właśnie mieszkańców, a nie partie polityczne. W związku z tym mamy swoje postulaty. Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes PSL-u, zbudował szeroki projekt Koalicji Polskiej, bo oprócz nas, bezpartyjnych, jest tam oczywiście ten trzon PSL-owski, ale jest też Paweł Kukiz, czyli środowisko obywatelskie. Także bardzo fajna inicjatywa wyborcza skupiająca przedsiębiorców, samorządowców, działaczy społecznych, jak i polityków. W związku z tym podpisaliśmy to porozumienie, te nasze postulaty zostały zaakceptowane, no i startujemy.
No właśnie.
Bijemy się o mandat.
Właśnie proszę powiedzieć, bo wspomniał pan o Pawle Kukizie. Kukiz 15 tworzy Koalicję Polską. Swego czasu pan popierał, prawda, pana Kukiza.
Bardzo dobrze żyję z Pawłem cały czas, dlatego że
I czy właśnie to, że on wszedł do tej koalicji, sprawiło, że także bezpartyjni?
też. Na pewno to pomogło nam podjąć tę pozytywną decyzję, natomiast dla nas najważniejsze było porozumienie programowe, na podstawie którego mamy gwarancję realizacji poszczególnych postulatów, które z naszej perspektywy, z perspektywy właśnie tych, którzy tych mieszkańców mają reprezentować, są najistotniejsze dla Lubuskiego, zarówno dla północy, jak i dla południa naszego województwa.
No to co w takim razie było takie istotne, co sprawiło, że to właśnie z PSL-em?
Przede wszystkim rozwój gospodarczy i zagwarantowanie tego, że jeżeli PSL będzie rządziło, te nasze postulaty gospodarcze będą miały szansę realizacji. Ja, jak pan redaktor myślę doskonale wie, jestem najmłodszym radnym województwa. Idę z bardzo mocnym, wyraźnym hasłem czas na młode pokolenie. PSL to zaakceptował. Wiedział, że wpuszczając na listę bezpartyjnych samorządowców, to bardzo mocne lubuskie środowisko, no, będzie borykał się z tym, że ten mandat również może przypaść nam.
Zaaprobował to jak najbardziej, my się na to zgodziliśmy, postawiliśmy te nasze najważniejsze tezy związane właśnie z rozwojem gospodarczym. PSL to zaakceptował i kopiemy piłkę do jednej bramki.
Te najważniejsze tezy, jeżeli chodzi o gospodarkę.
Chociażby uruchomienie kopalni miedzi w województwie lubuskim to jest taki regionalny temat. Nie wiem, czy nasi słuchacze zdają sobie z tego sprawy, ale mamy największe złoża miedzi w Europie Środkowo-Wschodniej. Możemy być Eldorado, a jesteśmy, uwaga, najbiedniejszym województwem. Mamy najmniej inwestycji rządowych w całej Polsce. Dlatego w Warszawie potrzebujemy ludzi młodych, dlatego potrzebujemy fighterów, którzy po prostu będą się o to województwo bić. Tego brakuje. Mamy te same twarze, żeby nie powiedzieć mordki, od 20-30 lat w polityce. I jeżeli ktoś przez 20-30 lat nie był w stanie bić się o lubuskie, to nie wierzę, że nagle mu się coś zmieni i teraz przez te kolejne 4 lata będzie walczył. Dlatego czas na młode pokolenie.
Ale wie pan, że na listach PSL też są właśnie te, jak pan wspomniał, mordki.
Oczywiście, że tak. Panie redaktorze, ja się nazywam Łukasz Mejza, ja startuję z 24 miejsca i odpowiadam za siebie, odpowiadam za swoją kampanię, bo głosujemy na konkretnego człowieka, a nie na partię polityczną. I w PSL-u też wiele rzeczy mi nie pasuje, dlatego ja nie dam się wtłoczyć w taką narrację, że ja się pod tym wszystkim teraz podpisuję. Nie, ja się podpisuję pod swoimi działaniami, za nie biorę pełną odpowiedzialność. I to niektórym członkom PSL-u również się nie podoba. Natomiast ja jestem na tej liście z nadania bezpartyjnych, ze wsparciem bardzo wielu środowisk samorządowych, środowisk przedsiębiorców, jak i środowisk działaczy społecznych. Idę tam jako głos młodego pokolenia. To jest dla mnie najistotniejsze.
A proszę powiedzieć, dlaczego w ogóle samorządowiec wybiera się do Sejmu? Niedawno był taki wywiad z senatorem Prawa i Sprawiedliwości, żeby było ciekawie, czyli opcji, która obecnie rządzi. On mówi, że no jest tylko trybikiem w całej maszynie, tak? Sam właściwie niewiele może.
W Prawie i Sprawiedliwości niestety, panie redaktorze, chyba wszyscy są właśnie trybikami i wszyscy tylko i wyłącznie podnoszą ręce. A my idziemy tam po to, aby móc wywalczyć określone pieniądze dla regionu. To jest najistotniejsze. Tak, idę do polityki dla pieniędzy, ale pieniędzy dla regionu. Ja jestem przedsiębiorcą. Zarabiam na siebie i dalej będę chciał zarabiać na siebie jako poseł. A nie chcę być na utrzymaniu podatników. Natomiast mamy taki problem, że w polityce większość ludzi właśnie jest tylko i wyłącznie po swoje jakieś prywatne frukty, po apanarze i gdyby zabrać im tę politykę, to by poumierali z głodu. Dlatego potrzebujemy nie trybików, tylko fighterów. Ludzi, którzy będą bić się o ten region. Dlatego mówię to po raz kolejny na Państwa antenie. Czas na młode pokolenie, panie redaktorze. Ja zamierzam tam walczyć o ten region, zamierzam walczyć przede wszystkim o kwestie gospodarcze. Napisałem sam program Mejza dla przedsiębiorców, który jutro na konferencji prasowej przedstawię. Dlatego właśnie, że to są tematy mi najbliższe. Ktoś się może zapytać, dlaczego gospodarka? Odpowiem bardzo krótko. Rozwój każdej dziedziny życia, panie redaktorze, jest pochodną rozwoju gospodarczego.
Możemy rozmawiać o służbie zdrowia, możemy rozmawiać o edukacji, o kulturze, o sporcie. Na końcu dnia zawsze padnie pytanie, skąd wziąć na to kasę. A kasa bierze się właśnie z rozwoju gospodarczego. Dlatego my w polityce potrzebujemy młodych, rzutkich menadżerów, ludzi, którzy rozumieją istotę zarządzania, a nie którzy są tylko i wyłącznie po to, żeby być trybikami. I jeszcze się do tego przyznają. Dla mnie to jest wstyd.
Proszę powiedzieć, jak wygląda kampania wyborcza? No teraz mamy taką pogodę, która pewnie trochę utrudnia.
Zdecydowanie utrudnia, ale nie uniemożliwia. My cały czas działamy, cały czas jesteśmy aktywni, jesteśmy blisko ludzi. Wielokrotnie powtarzałem też to, że w polityce trzeba być takim trochę lekarzem. Lekarz, zanim coś wyleczy, stawia diagnozę, a nie ma lepszej diagnozy niż rozmowy z mieszkańcami. Dlatego mamy najaktywniejszy sztab. Dzisiaj też przyszedłem specjalnie w koszulce Mejza Team. To są wspaniali młodzi ludzie, którzy jak trzeba, jeśli chodzi o interes lubuskiego, to po prostu nie boją się gryźć betonu. I takich ludzi potrzebujemy, dlatego mamy fajną ekipę i z tym młodym przesłaniem po prostu idziemy do polityki. Trzeba ludzi, którzy po prostu to rozumieją i w kampanii też my to pokazujemy na każdym kroku, więc jesteśmy wszędzie. Wiele osób, wielu obserwatorów, wielu ekspertów mówi, że mamy najlepszą kampanię, najbardziej aktywną. Nieskromnie powiem, że się z tym zgadzam, ale chcemy też mieć najlepszy program, dlatego już od jutra poszczególne tezy napisane własnoręcznie przedstawiamy. Nie ściągamy ich absolutnie od żadnych komitetów, dlatego że każde województwo ma swoje problemy. My w województwie lubuskim również mamy inne problemy niż chociażby te, które są w sąsiednich województwach, bo jesteśmy najbiedniejszym regionem. Dlatego potrzebujemy inwestycji, potrzebujemy problemów, potrzebujemy, przepraszam, rozwoju, aby nie było problemów z wyjazdem młodych ludzi. Sam pan redaktor, myślę, nasi telewidzowie wiedzą, ilu młodych ludzi wyjechało w poszukiwaniu perspektyw zawodowych. I my teraz możemy im nawijać makaron na uszy. Mówić o jeziorach, o lasach, o tym, jakie lubuskie jest piękne. Wszystko to prawda, ale co z tego? Młodych ludzi mogą zatrzymać tutaj tylko i wyłącznie perspektywy zawodowe. A one właśnie pochodzą z rozwoju gospodarczego. I to w kampanii również pokazujemy. Cieszę się, że Lubuszanie doskonale to rozumieją.
Mówi pan, że swój program taki osobisty wkrótce pan pokaże, a z tym programem z pana listy, czyli PSL Koalicja Polska, jest pan za pan brat?
Znam ten program, oczywiście, że tak, natomiast tak jak powiedziałem, każdy region ma zupełnie inne potrzeby i my musimy rozumieć potrzeby Lubuszan, bo to Lubuszan mamy reprezentować. Politycy, ci, którzy od 30-20 lat już funkcjonują w polityce, te tak zwane polityczne leśne dziadki, zapominają o tym, że reprezentują mieszkańców, nie partię polityczną. My mamy służyć mieszkańcom. Dlatego wraz ze sztabem, dlatego wraz tutaj z działaczami chociażby z północy województwa, takimi jak bardzo, bardzo aktywny Były starosta sulęciński Patryk Lewicki. Jeździmy, rozmawiamy, pytamy, co jest dla ludzi najważniejsze. I na podstawie tego stworzyliśmy ten program. Oczywiście, że program PSL-owski znam, ale on jest gdzieś stworzony w Warszawie. A ja chcę, żeby decyzje dotyczące Lubuskiego były podejmowane tu w Lubuskiem.
No tak, ale w parlamencie, jeżeli pan się dostanie, także będzie pan odpowiadał za to, co się dzieje w całym kraju.
Zdecydowanie tak, dlatego chcę się skupić na kwestiach gospodarczych, kwestiach ustrojowych. Proszę zauważyć, młodzi ludzie nie wyjeżdżają dlatego, że jakieś kwestie światopoglądowe nie są uregulowane właściwie. Wyjeżdżają dlatego, że gdzie indziej potrafią zarabiać więcej. Zarówno w sąsiednich ośrodkach takich jak Szczecin, jak Wrocław, jak Poznań, ale również i za granicą. Mamy bardzo wysokie ujemne saldo migracji wewnętrznych i zewnętrznych. Młodzi ludzie po prostu z tego regionu uciekają. My za chwilę będziemy skansenem Polski. Jeśli chodzi o zarobki, też mamy jedne z najniższych w całym kraju. Dlatego dla mnie istotne jest to, co się będzie działo tu w Lubuskim. I moim największym zadaniem jako posła będzie sprawienie, aby młodzi ludzie przestali wyjeżdżać. Dlatego, panie redaktorze, powtarzam to po raz trzeci. Czas na młode pokolenie.
No dobrze, ale jeszcze chciałem pana o dwie, trzy kwestie z programu Koalicji Polskiej zapytać.
Śmiało.
Emerytura bez podatku i dobrowolny ZUS to są chyba takie sztandarowe sprawy, o których najczęściej mówi.
Mhm. Tak jest. Podpisuję się obiema rękoma pod nimi, dlatego że w Polsce mamy coraz liczniejszą grupę seniorów. Mamy tak zwaną srebrną rewolucję, społeczeństwo się starzeje. Seniorzy to osoby, które przez całe życie ciężko pracowały na PKB, na dobrobyt naszego kraju. Więc dlaczego teraz jeszcze emerytura ma być opodatkowana? Ja bym powiedział więcej, ja bym poszedł jeszcze w stronę zmniejszenia klina podatkowego. Zostawiłbym wynagrodzenia brutto na tym samym poziomie, ale mniej po prostu Polakom zabierał. Dlatego, że praca w Polsce opodatkowana jest, i to też jest ciekawostka, bardziej niż wódka. Dlaczego wódka ma taką akcyzę nałożoną na siebie? Po to, żeby ludzie mniej pili. Więc pytam się, dlaczego praca ma być tak opodatkowana? Po to, żeby ludzie mniej pracowali? No to jest jakiś nonsens. Dlatego ja tych kwestii podatkowych, tych fajnych pomysłów podatkowych mam zdecydowanie dużo więcej, aniżeli tylko emerytura bez podatku, ale owszem, uważam, że ten pomysł, aby seniorzy nie płacili podatku od emerytur, jest bardzo dobry, bo po prostu więcej będzie im zostawać w kieszeni.
Dobrze, a ten dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców?
Panie redaktorze, jak spojrzymy na badania, to przed założeniem działalności ludzi głównie powstrzymują właśnie zbyt wysokie opłaty, zbyt wysokie daniny na rzecz państwa. A przypomnę również, że 70% PKB, czyli 70% wszystkich wytwarzanych pieniędzy w Polsce To jest sektor przedsiębiorstw. Małe, średnie przedsiębiorstwa. To one odpowiadają za to, że Polska tak dynamicznie się rozwija. Więc my nie możemy przedsiębiorców traktować jak krwiopijców, tylko musimy traktować ich jak konie, które ciągną ten wóz z napisem Polska. Im trzeba pomóc. Albo chociaż nie przeszkadzać. Jeżeli będzie dobrowolny ZUS i młody człowiek stwierdzi, że przez pierwsze lata działalności nie chce tego ZUS-u opłacać, a chce skupić się na rozwoju firmy, proszę bardzo. Tylko mógł przyklasnąć i pomóc założyć firmę. Jak najbardziej.
No dobrze, tylko że z drugiej strony mamy taki, a nie inny system ubezpieczeń społecznych, czy to nie zachwieje nimi, a druga sprawa, no to nie płacąc ZUS-u na początku może być fajnie, ale potem skąd emerytura?
Mhm. Oczywiście, panie redaktorze, ale to jest decyzja już konkretnego człowieka, konkretnego przedsiębiorcy. Jeżeli chce tak swoje życie poprowadzić, aby w pierwszej fazie kariery zawodowej tego ZUS-u nie płacić, a potem płacić więcej na emeryturę, proszę bardzo. Jeśli mówimy o ZUS-ie, nie wiem, czy pan kiedykolwiek liczył, ile pan składek odprowadza, a jaką będzie pan miał emeryturę. To po prostu jest, powiedziałbym, cyrk na kółkach, ale mnie to wcale nie śmieszy. Dlatego, że ZUS, no przepraszam za to określenie, ale to jest mafia w białych rękawiczkach. W związku z tym mógłby się obrazić, ale ja się niespecjalnie tym przejmuję, bo właśnie my, młode pokolenie, mamy być bezkompromisowi i mamy po prostu mówić i robić to, co myślimy, a nie klepać wiecznie starszych kolegów i koleżanki po plecach, partyjnych kolegów i koleżanki i mówić, że jest kolorowo.
Ktoś mógłby się obrazić, to mafia.
Nie jest kolorowo. Uważam po prostu, że ten dobrowolny ZUS to jest bardzo dobry pomysł, dlatego że zdecydowanie więcej osób, panie redaktorze, będzie chciało zakładać firmy. A jak już stwierdziliśmy, to one odpowiadają za rozwój kraju. Jeżeli będzie więcej firm, to automatycznie więcej podatków potem będzie odprowadzanych do państwa, więc dla budżetu to jest bardzo dobra reforma. Oczywiście długofalowo, ale tak musimy patrzeć na państwo, tak musimy patrzeć na region, na nasze gminy, powiaty, województwa. Politycy kierują się horyzontem wyborów. Zrobię coś, co pomoże mi wygrać wybory. Nie patrzą, jak będzie wyglądało Lubuskie, jak będzie wyglądał Gorzów, Międzyrzecz, Sulęcin za 5, 10 czy 15 lat. Nikogo to nie obchodzi. Dlatego właśnie młodzi ludzie wyjeżdżają. A my, młode pokolenie, mamy dużo większą i chyba szerszą perspektywę i musimy się kierować tym horyzontem dekad.
Dobrze, to na koniec zapytam o coś, co zupełnie blisko. 13 października, już wkrótce, jak te ostatnie, no właśnie półtora tygodnia będzie wyglądało w pana wykonaniu.
Panie redaktorze, 20, zdecydowanie tak, 24, numer 24, dlatego że 24 na dobę pracujemy wraz z całym sztabem, wraz z tymi wszystkimi wspaniałymi, zaangażowanymi młodymi ludźmi.
24 godziny na dobę w koszulce.
Cały czas mamy podwinięte rękawy, cały czas, przepraszam po raz kolejny za określenie, ale zapieprzamy właśnie dlatego, żeby pokazać, że jesteśmy aktywni, że ciężka praca jest nam bliska i tak będzie do samego 11 Przepraszam, października, bo wtedy zaczyna się cisza wyborcza. Wcześniej z rana wstajemy, budzimy lubuskie politycznie, taką samą mocną kawę podajemy lubuszanom, późno w nocy chodzimy spać, śpimy po 2-3 godziny, ale naprawdę ciężka praca jest nam bliska. Tak jak pracujemy teraz, tak będziemy pracować również później po wyborach.
I czego się spodziewacie Państwo? Jakiego wyniku w Lubuskiem? Jeden mandat wydaje się chyba, biorąc pod uwagę sondaże, to jest chyba maks, tak?
Walczymy zdecydowanie o mandat, myślę. Ta lista PSL jest na tyle mocna, że mogłaby się pokusić o dwa mandaty. Natomiast my zrobimy wszystko, żeby zdobyć na tej liście najwyższy wynik. Cieszy nas to, że mamy bardzo duże poparcie w Lubuskiem. Cieszy nas to, że ludzie na każdym kroku nas wspierają. W każdej gminie już byliśmy, w każdej gminie otrzymujemy wyrazy wsparcia. Także robimy robotę, panie redaktorze, do samego końca.
A jak będzie, przekonamy się 13 października. No i cóż, zapraszamy mieszkańców województwa lubuskiego, przede wszystkim, żeby poszli do wyboru, bo chyba to jest najważniejsze, żeby uczestniczyć w tym, jak to wiele osób mówi, święcie demokracji.
Dokładnie tak, panie redaktorze. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Państwa pozdrawiam i do zobaczenia na kampanijnym szlaku.
Przypomnę tylko, że gościłem pana Łukasza Mejzę, kandydata do Sejmu z listy PSL Koalicja Polska, tak w ogóle radny sejmiku, bezpartyjni samorządowcy.
Dziękuję serdecznie.